W pierwszej połowie 2019 roku liczba upadłości i restrukturyzacji przedsiębiorstw w Polsce sięgnęła 467 podmiotów. Jest to dokładnie ta sama liczba, jaka została odnotowana rok wcześniej, czyli w pierwszym półroczu 2018 roku. Te dane należy interpretować dosyć optymistycznie, ponieważ od 2016 roku mieliśmy do czynienia ze wzrostem upadłości i restrukturyzacji w Polsce. W 2017 roku wzrosły one o ponad 16%, w 2018 roku o ponad 10%, także wreszcie jest to stabilizacja. Jednak patrząc w strukturę upadłości i restrukturyzacji przedsiębiorstw, widzimy, że nadal wzrasta wykorzystanie restrukturyzacji. One wzrosły w pierwszej połowie tego roku o 4,4%. Jest to dosyć dobry sygnał, że firmy, które mają trudności płynnościowe, sięgają właśnie po te rozwiązania, które są przewidziane w prawie, które mogą im pozwolić powrócić do efektywnej działalności biznesowej. Oczekujemy, że w tym roku, na koniec 2019 roku, liczba upadłości i restrukturyzacji jednak wzrośnie o 5%, ponieważ z jednej strony mamy tutaj dosyć wymagające warunki biznesowe dla przedsiębiorstw w Polsce. Rynki zagraniczne te spowalniają i będzie to odczuwane nie tylko przez eksporterów, ale także przez firmy z nimi współpracujące. Dodatkowo krajowo sytuacja na pierwszy rzut oka wygląda dosyć dobrze, ponieważ mamy solidną dynamikę popytu krajowego. Jednak wiele, wiele wyzwań, jakie czeka przed firmami, jakie firmy napotykają, chociażby rosnąca presja na wzrost wynagrodzeń, niedobory kadrowe, a także jak na przykład w branży handlowej konkurencja ograniczająca podnoszenie marż, to wszystko powoduje, że warunki prowadzenia biznesu w Polsce wcale nie są tak sprzyjające, jakby to wynikało z otoczenia makroekonomicznego i potwierdzają to także dane upadłościowe. W pierwszej połowie 2019 roku liczba upadłości i restrukturyzacji w handlu wzrosła o 16%, a w samej branży handlu detalicznego aż o 37%.